Hej, dzisiejszy filmik jest filmikiem dla przyrodników. Zadbałam też o, o inne światło, więc spoko. Na razie nikt nie wie, co to jest. A teraz już można wiedzieć. To jest szkło powiększające. Różni się to wyglądem. To jest nowocześniejsze pudełeczko. Zachowane jest, żeby się nie ubrudziło szkiełko i tu można obserwować przez to... Za dużo światła. Można przez to obserwować e, biedronki, ślimaki i w ogóle. To jest mniejsze i, i nie zawsze udaje się zaobserwować. No ale cóż, jeżeli ktoś jest fanem sta- e, staroci, no to wszystko da radę. Okej, mniejsze, pu- e, wię- e, nowocześniejsze. Teraz porównanie. Większe pudełeczko ma same plusy. Plusy, może też minusy. Okej, minusem jest to, że nie da się wziąć ważki, bo są dziurki do oddychania. Wiem, że to powinno być, ale ja bym chciała zaobserwować ważkę. No i co tu zrobić? Ona jest chuda i w ogóle. Tu można ją przytrzymać. Można. Można też zobaczyć swój palec, ale da, da się radę przynajmniej trochę coś zobaczyć pod tą lupą. A tu wyleciałaby mi. Nie da się jej przytrzymać, bo jest w pudełku. <clears throat> Znaczy to jest taki mały minus, ale no zawsze powinno się coś znaleźć. Dlatego mówię, jeżeli ktoś jest fanem staroci, na pewno uzna to za niezły zabytek. A to nowoczesne zachowamy sobie na poszukiwania biedronek. Na razie.